Siema, siema. Szwagier mi kupił nowy termostat. Taki, w którym można sobie ustawiać temperaturę zadaną, nie? Tutaj pokazuję, jaka jest temperatura na buforze, bo widzicie, tutaj sobie puściłem czujnik. Czujnik tutaj jest wsadzony tam pod ten, pod izolację. Dzięki temu e, mogę sobie śledzić, jaka temperatura jest. Oprócz tego, że mam te tutaj zegary, nie? Teraz jest godzina, która tu czternasta siedemnaście, to do piętnastej jeszcze będzie grzało, więc pewnie nagrzeje do sześćdziesięciu spokojnie. I co? I podłączyłem to szeregowo, czyli tak, czyli yy, od, od tego czasowego idzie do przełącznika, wtedy od przełącznika idzie do tego termostatu i z tego termostatu idzie do tego termostatu e, przy grzałce, bo ten przy grzałce to, to ustawiłem go, e, jak tutaj ustawiłem na sześćdziesiąt, tam ustawiłem e, tak myślę, że około osiemdziesięciu, no bo ustawiłem na stówę, ale z tego co wcześniej założyłem, to on o dwadzieścia mniej jakby nagrzewa, czyli do osiemdziesięciu. I w ten sposób on zawsze będzie jakby e, załączony, nigdy nie będzie rozłączał, a to ten będzie sterował, będzie rozłączał przy sześćdziesięciu. I tutaj ustawiłem histerezę. O, to jest grzanie. Tutaj mamy histerezę na dwadzieścia, nie? Czyli chodzi głównie o tutaj maksymalne siedemdziesiąt, minimalne trzydzieści temperatury, nie? Chodzi o to, że, że ta histereza jest potrzebna w nocy, nie? Żeby się, bo tak jak wcześniej to ten, ten przy, przy tej czerwonej grzałce, to on niestety, ale co chwila się, co dwa stopnie spadła temperatura i on się co chwila włączał. A ten, a ten stycznik jest dosyć głośny i to wkurzało. Dlatego taki szwagier kupił. Zamówił przez internet. Dobry chłopak, trzeba powiedzieć. Także e, taki nowy nabytek. Szeregowo wszystko jest podłączone, nie? Działa, więc jestem zadowolony. I co? I teraz yy, mogę wam już powiedzieć, jakie... O, telefon cyk. Ustawimy kamerkę. To nas interesuje. dwudziesty drugi zero pierwszy było spisywane i to było od dwudziestego drugiego dwunastego, czyli trzydzieści jeden dni. I w taryfie dziennej sześćdziesiąt pięć kilowatów zużyłem, a w nocnej, czyli tej tańszej, między innymi od trzynastej do piętnastej, e, tysiąc sto siedemdziesiąt. No i dodałem te tysiąc sto siedemdziesiąt plus te sześćdziesiąt pięć w dzień, czyli wychodzi tysiąc dwieście trzydzieści pięć, podzieliłem na trzydzieści jeden dni, wychodzi niecałe czterdzieści kilowatów dziennie. I wiem na podstawie poprzednich zużyć i tak dalej, też w sezonie letnim, że trzysta pięćdziesiąt koło, mniej więcej tam plus minus, trzysta pięćdziesiąt kilowatów mi zużywa. Zużywam ogólnie na ciepłą wodę użytkową i resztę. E, światło, gotowanie, pranie i tak dalej. Czyli osiemset osiemdziesiąt pięć mi zostało na, na bufor. I to podzielimy na trzydzieści jeden, czyli dwadzieścia osiem przecinek pięć kilowata, kilowatogodziny dziennie bufor zużywa. Zużywa, zużył od dwudziestego drugiego grudnia do dwudziestego drugiego stycznia. Tyle zużył, nie? osiemset osiemdziesiąt pięć kilowatów sam bufor. No, czy to jest dużo? Jeżeli by liczyć po te czterdzieści, po te czterdzieści groszy, które było do tej pory, no to, no to, to jest bardzo mało, tak? To by, nie wiem, tam by było czterysta złotych na przykład do zapłaty za samo ogrzewanie za cały miesiąc. Więc mm, myślę, że niczym innym, a może nawet gdyby czymś tam ogrzał, na przykład, nie wiem, węglem, czy drzewem, czy peletem, ekogroszkiem, no to też trzeba wziąć pod uwagę, że coś tam trzeba przy tym robić, a tutaj nie robi się nic, tak? Także myślę, że, że to by był dobry wynik. No a teraz, jak już teraz ceny mają być na przykład po złotówce, no to to już, to już jest osiemset osiemdziesiąt pięć złotych, tak? No dużo, tak? Mi na miesiąc za ogrzewanie. Ale teraz y, pytanie, jakby inne źródło ciepła zamontował, źródło ogrzewania. I co? Ciekawe, jakby to się miało i ile by musiał się człowiek przy tym narobić. No i to, tu pozostaje to pytanie. Inwestycja w pompę moim zdaniem jest nieopłacalna. Jedyne, co ewentualnie się opłaca, no to, to fotowoltaika. Kwestia tego, że no jednak trzeba mieć trochę hajsu, żeby zainwestować. I tak to wygląda, nie? dwadzieścia osiem i pół kilowata. Ja mam podlicznik w skrzynce mojej głównej, ale on jest ustawiony na cały dom. Teraz on mi już nie jest potrzebny na cały dom, ponieważ no i tak muszę latać do tamtej skrzynki, spisywać dzienną i nocną. Więc ja go sobie tylko ustawię pod, pod tutaj, pod ten przewód go sobie podłączę. I pod niego mam podłączony bufor, czyli tutaj całą tą elektrykę razem, razem z pompkami. Plus jeszcze tutaj mam e, kabel idzie na klimatyzację, nie? No, także no, klimatyzację sporadycznie używam. Ostatnio to nawet już nie pamiętam, kiedy była włączana. No i co? No i Ogólnie będę chciał tak zrobić bardziej takie rzetelne podsumowanie. Wpadniemy niedługo do szwagra. On mówił, że prowadzi takie kurde statystyki już od, od paru miesięcy i sobie zapisuje. I dokładnie on ma właśnie podlicznik ustawiony, ma podlicznik tylko podłączony pod, pod grzałkę bufora, więc wie dokładnie, ile mu zużywa. No i można sobie jakieś wnioski wtedy wysunąć. I to wszystko. W następnym filmie pokażę Wam, jak ten, <clears throat> jakie ja jeszcze mam opcje ogrzewania, bo mam klimatyzację i mam kominek z rozprowadzeniem ciepłego powietrza, także też będę chciał z, z takie pomiary zrobić. Jak rozpalę w kominku i mam taki pistolet do, do strzelania, strzelania, do sczytywania temperatury, tak? I będę chciał po prostu we wszystkich anemostatach i tak dalej. Pokażę Wam, jak, jak rekuperacja w ogóle rozprowadza te ciepło przy okazji, jak się pali w kominku, to też jest fajna sprawa. Także yy, na pewno zapraszam Was na ten film. No i co? I tutaj z ciekawych rzeczy to też sobie wziąłem. Nie wiem, czy pamiętacie, pokazywałem Wam tutaj yy, no taki małem bajzel, ogólnie rury na wierzchu i tak dalej. Także to obudowałem wszystko i ten... Łap ostrość. Obudowałem wszystko, pomalowałem, zaraz gniazdka pomontuję, włączniki, wszystko. Tu przyjdzie klapa. Także powoli, powoli człowiek się ogarnia z tą budową. No, trochę się przeziębiłem, ale to nie szkodzi. To co? To trzymajcie się, na razicho, do następnego filmu.